Ciekawie zapowiadające się starcie na zakończenie ósmej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Raków Częstochowa kontra Górnik Zabrze. Na ten moment Górnik zajmuje piąte miejsce w tabeli. Raków jest w strefie spadkowej. Nie przyzwyczaił nas do tego zespół Marka Papszuna i to właśnie zespół gości pierwszy rusza do akcji w tym spotkaniu. Matusz Kmet oddaje strzał, ale musiał sobie z takim uderzeniem poradzić Kacper Trelowski, a to już Ousmane Sow jest w polu karnym. Ousmane Sow w kierunku bliższego słupka i mamy prowadzenie dla Górnika Zabrze już po czternastu minutach spotkania. Goście mają jednobramkowe prowadzenie. Sow wykorzystał błąd Zorana Arsenicia, strzelił swojego trzeciego gola w tym sezonie P K O Bank Polski Ekstraklasy. No jak Sow strzela, to nie byle komu. Lechowi Pogoni i teraz zespołowi Marka Papszuna, który w siedemnastej minucie odpowiada dośrodkowanie do Frana Tudora, jednak Chorwat nie zdołał nawet oddać strzału. To dalej Raków, miękkie dośrodkowanie w pole karne, jest tam Jonathan Braut Brunes. Norweg poszukiwał swojego trzeciego gola w tym sezonie P K O Bank Polski Ekstraklasy, ale nie zdołał lewą nogą sięgnąć tej piłki, a to znowu Górnik Zabrze. Jeszcze raz Kmet uderza zza pola karnego, ale wprost do koszyczka ustawionego przez Kacpra Trelowskiego. Wciąż zespół Michala Gasparika. Pełna kontrola i dominacja nad tym spotkaniem w pierwszej połowie meczu. Kolejny strzał, tym razem głową i znowu broni Kacper Trelowski. Raków Częstochowa nie miał w pierwszej połowie nawet jednego strzału celnego, natomiast Górnik cały czas się napędzał, próbował wykorzystać swoją przewagę. To Patryk Hellebrand uderzał zza pola karnego, no i gdyby nie ten blok Oskara Repki, to mogłoby być groźnie. Raków nie miał tego celnego strzału, ale mógł mieć przepięknego gola, a dokładnie Marko Bulat pozazdrościł Aleksowi Ławniczakowi. A to już druga odsłona tego spotkania i widzimy w akcji Imada Rondicia, który dostał świetne podanie piętą od Iviego Lopeza. Rondić jest nowym piłkarzem Rakowa, ale my go dobrze znamy z występów dla Widzewa. To sześćdziesiąta pierwsza minuta i najlepsza do tej pory okazja dla zespołu gospodarzy. Ivi Lopez poradził sobie w gąszczu rywali w polu karnym, oddał strzał, ale jeszcze lepiej w bramce interweniuje Marcel Łubik, a to świetne podanie Bulata do Amejoła. Amejoł do Imada Rondicia, ale Bośniak nie zdołał oddać strzału. Futbolówka wybita. Na ten moment Imad Rondić ma czternaście goli w Ekstraklasie, a to wprowadzony przez Michala Gasparika Roberto Massimo, uderzenie z ostrego kąta i świetna interwencja nogami Kacpra Trelowskiego. Końcówka tego spotkania, osiemdziesiąta pierwsza minuta, stały fragment dla Rakowa, strzał głową Brunesa, niecelny jeszcze na zamknięciu. Zoran Arsenić próbował ratować tę piłkę, ale to mu się nie udało. To był niezły czas Rakowa. Podopieczni Marka Papszuna mają kolejną szansę. Uderza Rondić, strzał blokuje Erik Janża i piłkarze domagają się rzutu karnego. Sprawdzał tę sytuację na warze sędzia Bartosz Frankowski, jednak zdaniem arbitra tutaj zagrania ręką nie było, a przynajmniej nie było takiego, które blokowałoby bezpośrednio strzał i nie byłoby naturalnym ułożeniem ręki, zatem cały czas zero do jednego i rzutu karnego nie mamy, a to dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta. Roberto Massimo jest w polu karnym, uderza raz jeszcze z bardzo podobnej pozycji i świetnie sobie radzi z tym uderzeniem Kacper Trelowski. I to by było na tyle w tym spotkaniu. Chwilę po tym strzale sędzia Bartosz Frankowski gwiżdże po raz ostatni. Górnik Zabrze pokonuje zespół Rakowa Częstochowa jeden do zera po golu Ousmane Sowa. Zespół Michala Gasparika zajmuje teraz drugie miejsce z piętnastoma punktami na koncie. Raków Częstochowa ma poważny kryzys, szesnaste miejsce w tabeli, zaledwie sześć punktów. No i na dwa spotkania rozegrane u siebie w tym sezonie dwie porażki.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.